Key case. A teraz tak. Mm. No właśnie, teraz pytanie po sto punktów. Czy, czy chcę spróbować zaimplementować to samo, tylko z pomocą tego kawałka kodu? Bo tutaj się już pojawia ten właśnie problem z podstawianiem wartości do wzorku i wyliczanie całości. Bo teoretycznie mogę sobie cały ten string ciachnąć na kawałki i po prostu, i po prostu sobie mm, i po prostu sobie kawałki, każdy kawałek z osobna obliczyć i zwrócić wynik, ale to stworzy pewien problem, że nie wiem, w którym miejscu ciachać, bo to jest i dodawanie, i mnożenie, a wystarczy dodać jeszcze odejmowanie i dzielenie i nagle pojawia się problem, że trzeba po każdym znaku w zasadzie. Czy, no tak, w zasadzie podzielić cyfry, I D-ki, cyfry, I D-ki i znaki, a, ten, e, operatory, więc to też jest trochę bez sensu. A w zasadzie to tutaj jest bardzo przyjemne do pisania, w sensie, no bo wystarczy, bo to jest de facto to, co e, znajduje się tutaj, tylko zamiast e, nazw statystyk są ich I D-ki. No ale mówię, sparsowanie tego, żeby miało to sens i żeby to działało, i żeby to działało niezależnie od tego, co tam wpiszę, w sensie, żeby nie robić tego na sztywno, no to już potrafi być problem. A z kolei problem tutaj ze wzorkiem składanym z parametrów jest taki, że co jeśli ja od H P chcę de facto odjąć wartość siły? Bo tu już musiałoby do, do, być dodany kolejny na przykład e, parametr. I teraz na podstawie tego, jaki operator jest a, użyty, musiałaby być inny znak tutaj. I też tworzy pewne problemy, ponieważ to musiało być na zasadzie if char operator operator jest taki. Oczywiście można to zrobić ładnie, ale to jest oczywiście, ale to jest pierwsze podejście i a, wróć co ja robię. Moment. <clears throat> Pierwotna idea była taka, że tutaj jest mnożnik. Mnożnik razy jeden, mnożnik razy dwa. Ok. A, czyli tu było multiplier razy tak, to się zgadza. I to dodaję do tego. W przypadku minusa odejmuję, w przypadku plusa znowu dodaję.
A widzicie, już się trochę pogubiłem. Może tak. Act to jest... <clears throat> Ok, act to jest suma. Suma danej statystyki. A biorę jej wartość z karty postaci. Jeśli jest operator mnożnika, mnożę razy multiplier. E, multiplier. Razy mnożnik. Jeśli jest minus, to w zasadzie wciąż mno... A, dobra, dobra, już widzę problem. Bo to odnosi się do tego. To będzie raczej w ten sposób. Bo mnożnik zawsze, bo mnożnik, sama nazwa wskazuje, no mnoży, więc powinien być wszędzie taki sam. Jedna różnica to powinna być tutaj właśnie, czyli albo dodaję do wartości, albo odejmuję, albo mnożę. Czyli teraz teoretycznie powinno, oj, <laughs> trochę za dużo chyba. Bo to powinno być tak, że bazowo jest piętnaście, minus wartość siły i plus wartość wytrzymałości razy dwa. Tak, tak. I gdzieś tutaj pojawił się jakiś błąd głupi. No właśnie, bo tu spada o dyszku i tu też spada o dyszku. Że coś tutaj zrobiłem nie tak. Ok, base value piętnaście. Powinno tam być w każdym razie. Teraz tak, current operator minus. A, dobra. To już widzę. Minus pięć, ok. Teraz druga wartość mnożnik, ok. Czyli idziemy tutaj. Minus pięć razy pięć razy dwa. A, <laughs> okej, już widzę. Już widzę. A i widzicie, już na tym polega problem, nie? Że zaczęliśmy od minusa, to oznacza, że już muszę kojarzyć co i jak, żeby działać z tym dalej. Ponieważ teoretycznie mógłbym zrobić tak, że... A, wróć, już nawet widzę, jak mogę to potencjalnie poprawić. Bo to i tak jest zawsze dodawane, więc równie dobrze mogę wstawić to tutaj. I teraz powinno być jeszcze gorzej. <laughs> Bo tu wchodzi niestety problem z kolejnością działań. Bo zacząłem od minusa, a, do, a doszedłem do mnożnika. Czyli pozycją wyjściową tutaj jest piętnaście minus pięć razy jeden, czyli powinno być dziesięć. Ok. I teraz to jest następne. pięć razy dwa, czyli dziesięć. Czyli powinna być stuwa. No właśnie. A czyli się zgadza.
Tak, to się zgadza w tym momencie. Po prostu muszę zmienić tutaj i dwadzieścia. Czyli piętnaście minus pięć ra, e, minus siła razy jeden, czyli pięć, plus wytrzymałość razy dwa, czyli dziesięć. Czyli piętnaście minus pięć plus dziesięć, czyli dwadzieścia. Zgadza się. No ale jak mówiłem, tutaj pojawia się chociażby ten problem kolejności. Może się okazać, że zaczniemy od minusa. I znowu też pojawia się problem operatora, bo zwróćcie też uwagę. Człowiek napisze sobie coś takiego, <clears throat> musi tylko pamiętać, że w tym miejscu jest I D, e, jest statystyka I D zero, czyli w tym przypadku siła. Tu jest statystyka I D jeden, czyli w tym przypadku wytrzymałość. Powie maszynie oblicz mi to i maszyna w teorii to powinna obliczyć, jak jest oczywiście wzór dobry. Natomiast tutaj trzeba pamiętać o tym, że no właśnie, każdy z tych elementów z wzorku tutaj jest osobnym kluczem, który trzeba wypisać z palca i upewnić się, że faktycznie jest właściwy. Także dla ludzkiego oka to jest prawdopodobnie bardziej czytelne, mm, łatwiejsze do ogarnięcia, bo to jest mniej informacji naraz. Natomiast tutaj łatwiej jest o parametryzację, ale też trudniej troszkę zorientować się, bo jednak trzeba to wszystko przeczytać, nie? Oczywiście można ustalić, że na przykład mnożnik bazowo wynosi jeden, ustalić, że tutaj jest jako wartość domyślna i z głowy. Tak samo uznać, że na przykład operator domyślnie jest plus i wywalić to i w tym momencie liczba, lista tych danych troszeczkę się zmniejsza. Ale znowu, to są rzeczy, które robi się trochę później, kiedy już wiem, co robię, tak? Bo jakbym miał już na samym początku zakładać, że coś będzie domyślne, coś będzie ukryte i tak dalej, no to ten kod wyglądałby zupełnie inaczej i pogubiłbym się jeszcze bardziej. A to jest w miarę prosta rzecz, a widzieliście, miałem przez chwilę problem z określeniem, co tutaj się dzieje, nie? Trzy przypadki i już, już stawiał problemy.